Wszystkim mamy wysyp awansów, jesteśmy z tego bardzo szczęśliwi. Poziom sportowy drużyn miasta Opola zdecydowanie jest bardzo wysoki. Za chwilę będziemy rozmawiać o pieniądzach, na razie się cieszmy awansem. Mamy 3 awanse, jesteśmy bardzo, bardzo z tego szczęśliwi. Ważne, że sponsorzy wytrzymali, że myśmy wytrzymali to, że trzeba było jednak poczekać jeszcze ten jeden sezon, aby Odra pokazała, co potrafi.
No bo wiadomo, że drużyny piłkarskiej nie buduje się od tak przez rok, dwa. Ten proces trwał od roku 2009 i jest się z czego cieszyć.
Oczywiście, no dlatego mówię, trzeba było być spokojny, bo w sporcie przede wszystkim spokój, rozwaga, no i cierpliwość i opłacało się.
Był potrzebny, pokazały to ostatnie spotkania. Dużo kibiców. Widzimy, jak ta publika żyje Odrą. No, nie oszukuję, ja rozumiem kibiców, że są spotkania mniej atrakcyjne i jest wtedy mniejsza oglądalność, aczkolwiek te ostatnie mecze pokazały, że naprawdę potrzebna jest ta druga liga i ja wiem, że ona była wygrana w ciężkich bojach, aczkolwiek tak, wyszarpana, ale w ostatnich latach wiemy, że śląskie drużyny cały czas awansowały i myśmy wreszcie przerwali tą hegemonię śląskich drużyn i wreszcie żeśmy awansowali, uważam, że zasłużenie.
Wyszarpana.
Ciężko było, aczkolwiek no drużyna nie przegrała od praktycznie, nie wiem, 20 czy iluś spotkań. No nie oszukujmy się, no fajnie, fajnie, wygrała, zasłużyli na ten awans i fajnie, że się cieszą i kibice, i drużyna razem.
No właśnie, ale awans nie tylko sportowy, za tym muszą iść także i finanse. Czy będzie pan już wydeptywał powoli sobie ścieżkę na rynku w ratuszu?
Może już wydeptałem, aczkolwiek nie będę wydeptywał. Jak wiadomo, za 2 tygodnie się kończy kadencja i będą nowe zmiany. No, myślę, że nowe jakieś tam, powiedzmy, ludzie, którzy będą mieli więcej czasu do poświęcenia temu klubowi. Ja bardzo mało czasu poświęcałem ze względów różnych zawodowych, no niestety. No. Także najważniejszy był nasz cel, który chcieliśmy osiągnąć. Przez te 2 lata robiliśmy wszystko, żeby wreszcie był ten awans i ten awans został wywalczony. Uważam, że jak najbardziej zasłużonym.
No mecz widzieliśmy, jak wyglądał w pierwszej połowie, no pogoda taka jaka była, no ważny mecz. Niby wszyscy już byli pewni tego spokojnego remisu czy zwycięstwa, zwycięskiego, remisu zwycięskiego. No ale najważniejsze, żeśmy wygrali, no jedna bramka padła, z tyłu było na zero. No co, euforia, no cieszymy się, no już 3 lata. Mówię, ja się cieszę osobiście, bo przychodziłem tu z Tomkiem Drągiem rok temu i powiedziałem, że jak nie będzie awansu, obojętnie czy gram, czy nie gram, to chyba moje się powieszę, ja mówię, albo buty na kołku powieszę. I to był cel, obojętnie kto grał, obojętnie kto był, mieliśmy fajną drużynę, mamy fajną drużynę. No jesteśmy szczęśliwi, no cieszymy się, że kibice też są z nami na dobre i na złe, cieszą się, chwała im za to, do białego rana szalejemy. To jest nasz dzień.
Trenerze, tak z perspektywy całego sezonu, bo tak dzisiaj trzeba rozmawiać o wyniku Odry Opole, objął pan zespół wcale w nie najłatwiejszym momencie. W momencie, w którym Odrze nie szło w tej lidze, trzeci rok tak naprawdę z rzędu. Jak pan na to sięga pamięcią z perspektywy czasu, to uważa pan, że co było takim największą trudnością, że trzeba było ją przezwyciężyć, żeby dzisiaj się cieszyć?
Ciężko mi powiedzieć. No ja myślę, że szybko znaleźliśmy z chłopakami tutaj wspólny język. To, że zespół przegrał tylko dwa mecze pod moją wodą, z tego co pamiętam, to, że jest od, nie wiem, 16 czy 15 meczy bez porażki, jakby dodać do jego puchary, to jest grubo ponad 20 meczy. To znaczy, że ta grupa tutaj chciała osiągnąć sukces. My im tylko tutaj, mówię o sztabie szkoleniowym, pomogliśmy i no, udało się w końcu wywalczyć ten upragniony awans, bo wiem, że tutaj bywało ciężko w poprzednich sezonach, że presja tutaj była bardzo duża, ale to już jest wszystko za nami.
Był taki...
Dzisiaj możemy świętować.
Trenerze, presja była ogromna, nawet nie bardzo duża, a po tych pierwszych trzech meczach wiosny, w których padały remisy, był taki moment gdzieś tam zawahania, zwątpienia, że trener pomyślał, kurczę, no jak my tak zaczynamy tą rundę, to jak tu myśleć o tak wymarzonym końcu?
Nie, ja nie mogłem do tego w ten sposób podchodzić, bo gdyby zawodnicy widzieli, że ja nie wierzę, to byłoby źle, a ja cały czas wierzyłem, zawsze im powtarzałem, że nieważne jest, jak się zaczyna, ważne jest, jak się kończy. Nawet tutaj była taka sytuacja po meczu z Łaziskami, gdzie wszyscy, no może nie wszyscy, ale miałem taką rozmowę, gdzie było jak to mieliśmy wygrać, a żeśmy zremisowali. Okazało się, że ten punkt z Łaziskami i te inne też w ogólnym rozrachunku się liczył i dał nam w efekcie końcowym pierwsze miejsce.
Punkt z